Oto odkrycie nie było wynikiem wielkoskalowych wykopalisk. Zdarzyło się niemal przypadkiem. Pracownicy przeprowadzający rutynowe naprawy natknęli się na wąski zamurowany korytarz. Wejście, które zdawało się być zapomniane przez wszystkich od dawna. Gdy w końcu je otworzyli, to, co znajdowało się pod ziemią, przerosło wszelkie oczekiwania. Fakt, że złożona sieć tuneli pozostała nienaruszona przez tak długi czas pod hotelem, rodzi pytania nie tylko o to, co było ukrywane, ale także dlaczego. I każe nam się zastanawiać, ile jeszcze zapomnianych bunkrów wciąż jest zakopanych pod naszymi stopami, czekając na swój moment. Zanim przejdziemy do głównej części, chcielibyśmy poprosić o drobne wsparcie. Polubienie i subskrypcja byłyby najlepszą formą wdzięczności. Dziękujemy. Od końca II wojny światowej Europa nieustannie odkrywa sekrety ukryte pod jej powierzchnią, czasem dosłownie. Od ogromnych schronów pod Berlinem po złowrogie korytarze Wilczego Szańca w Polsce, systemy tuneli z czasów nazistowskich od dawna fascynują zarówno historyków, jak i teoretyków spiskowych. Niektóre z nich zbudowano jako schrony przeciwlotnicze, inne służyły jako ukryte fabryki broni schowane pod miastami, by uniknąć alianckich bombardowań. A niektóre, jak bunkier Führera w Berlinie czy tunele w pobliżu Berghofu, powstały jako osobiste schrony zaprojektowane z myślą o możliwej ucieczce. Takie odkrycia nie są czymś niezwykłym. W rzeczywistości do dziś od czasu do czasu odkrywane są nowe systemy tuneli w lasach pod farmami, a nawet pod nowoczesnymi budynkami. Ich obecność przypomina o tym, jak głęboko reżim nazistowski zakorzenił się w krajobrazie zarówno fizycznie, jak i ideologicznie. Dlatego gdy zespół badawczy wyruszył, by zbadać góry Obersalzbergu, obszar już przesiąknięty historią nazistowską, nie spodziewali się niczego niezwykłego. W końcu to tutaj znajdowała się niegdyś alpejska rezydencja Hitlera Orle Gniazdo. Wiadomo było, że w okolicy znajdowały się bunkry. Co jeszcze mogło pozostać ukryte? I wtedy to znaleźli. Podczas skanowania terenu pod bunkrem, który kiedyś był zamurowany położonym obok hotelu zbudowanego w powojennych latach, zespół odkrył pustkę w niezbadanej przestrzeni pod górą. To, do czego zeszli, dalekie było od typowego bunkra. Nie był to pojedynczy tunel ani opuszczone pomieszczenie. To była złożona sieć korytarzy, niektóre wąskie i nierówne, inne dobrze skonstruowane i wzmocnione starzejącym się betonem. Niektóre korytarze prowadziły do zawalonych skał, inne do drzwi zamkniętych tak szczelnie, że wydawały się nietknięte od dekad. Ale najbardziej niepokojący szczegół. Te tunele nie widniały na żadnej historycznej mapie wojskowej. Nawet miejscowi, których rodziny żyły na tej górze od pokoleń, nie mieli pojęcia o ich istnieniu. Jeden kanał szczególnie się wyróżniał. U jego podstawy zardzewiałe żelazne pręty prowadziły w ciemność. Odkryta poniżej komora łączyła się w niemal niemożliwy sposób z konstrukcją powyżej. Hotel nowoczesny, otwarty dla gości. A jednak nikt nigdy nie zgłaszał żadnych oznak tego, co znajdowało się pod ziemią.
Tajemne pokoje poniżej. Położony w malowniczych Alpach Bawarskich niedaleko miasta Berchtesgaden Obersalzberg to region spokojnego piękna naturalnego, który niegdyś służył jako jeden z najbardziej niesławnych ośrodków władzy nazistowskiej. To tutaj wśród wysokich szczytów i gęstych lasów sosnowych Adolf Hitler założył swoją górską rezydencję Berghof. Początkowo skromny dom wakacyjny znany jako Haus Wachenfeld, nieruchomość została nabyta przez Hitlera w 1933 roku, wkrótce po jego dojściu do władzy. Z czasem przekształcono ją w Wielki Berghof, rozległą alpejską rezydencję, która stała się jego ulubionym osobistym azylem. Berghof służył nie tylko jako miejsce wypoczynku, ale także jako druga siedziba rządu. Hitler spędzał tam znaczną część swojego czasu, zwłaszcza w latach poprzedzających i podczas wczesnych etapów II wojny światowej. Związek Führera z Alpami Bawarskimi był głęboki. Znajdował ukojenie w dramatycznych krajobrazach, świeżym górskim powietrzu i izolacji, jaką oferowała ta okolica. Otoczenie stanowiło wyraźny kontrast dla politycznego zamętu w Berlinie i pozwalało Hitlerowi kreować wizerunek refleksyjnego przywódcy. Panoramiczne widoki z ogromnego okna Berghofu stały się symbolem jego samozwańczej wizji przyszłości Niemiec. Obersalzberg stopniowo przekształcił się w centrum aktywności nazistowskiej. Wysocy urzędnicy tacy jak Himmler, Göring i Bormann zakładali własne kompleksy w pobliżu, tworząc odizolowaną enklawę polityczną. Pomimo spokojnego otoczenia region był cichym świadkiem wielu decyzji, które miały niszczycielskie globalne konsekwencje. Oficjalnie był to dom wakacyjny. W rzeczywistości był to centrum dowodzenia, azyl i forteca. Z czasem głęboko w skale poniżej wykopano złożoną sieć tuneli i bunkrów łączących Berghof z innymi nazistowskimi strukturami w regionie. Ale niektóre części tego labiryntu nigdy nie zostały udokumentowane i przez dekady wierzono, że te tunele zostały dawno zamurowane, zawalone lub zapomniane pod warstwami powojennych konstrukcji. Ta wiara zmieniła się niedawno, gdy podupadły hotel zbudowany w latach powojennych na szczycie góry zaczął się rozpadać. Deweloperzy, badając teren pod kątem przebudowy, zauważyli dziwne anomalie w podłożu. Wstępne skany ujawniły pustki i puste przestrzenie tam, gdzie powinna znajdować się lita skała. Zaintrygowany zespół badawczy rozpoczął drobiazgowe badania. Pod ruinami fundamentów starego hotelu, ukryte przed wzrokiem przez dekady, odkryto tajny tunel dostępu. Był wąski, przesycony chłodem i spiralnie opadał przez niezwykle strome zakręty, jak robak drążący ziemię. Ściany tunelu lśniły złowrogo wilgocią, a powietrze było gęste od wiekowego pyłu, tworząc wrażenie, że każdy oddech przenosi w odległą przeszłość. Stało się jasne, że nie był to zwykły szyb dla komunikacji czy rur. To było coś zupełnie innego, ukryte, celowo zbudowane i, co najbardziej niepokojące, zaskakująco dobrze zachowane, jakby czas je ominął.
Na końcu tego złowrogiego tunelu, niczym strażnik dawno zapomnianych tajemnic, stała ufortyfikowana żelazna brama, szczelnie zamknięta od wewnątrz. Nie poruszyła się przez ponad 70 lat, odkąd jej ostatni mieszkańcy lub być może ci, którzy ją zamknęli, opuścili to miejsce. Gdy badaczom w końcu udało się ją z trudem otworzyć, dźwięk był prawdziwie przerażający. Metal szorujący o metal jak jęk z zaświatów, którego echo rozbrzmiewało w ciemności niczym ostrzeżenie z odległej przeszłości. To, co znajdowało się za drzwiami, zadziwiło nawet najbardziej doświadczonych historyków specjalizujących się w II wojnie światowej. Przed nimi ukazały się podziemne pokoje zamrożone w czasie jak duchy minionych dni. Pierwszy pokój okazał się zaskakująco zamieszkały, wręcz domowy, mimo swej podziemnej natury. Zardzewiałe, ale w pełni nienaruszone łóżko, stół, szafa. Wszystkie te przedmioty świadczyły o czyjejś obecności. I co najbardziej niespodziewane, w środku pokoju odkryto całkowicie zainstalowaną wannę zatopioną w podłodze i otoczoną grubą warstwą betonu. Nic nie zostało splądrowane, nic nie zostało zniszczone przez wandali. Przestrzeń wydawała się po prostu opuszczona, ale nie zdewastowana. Było oczywiste, że to nie był zwykły bunkier wojskowy. Jak później potwierdzili badacze archiwów, był to część osobistych podziemnych apartamentów Hitlera. Położony pod budynkiem, który później stał się hotelem, ten kompleks pokoi został zaprojektowany jako ukryty azyl, chroniony zarówno przed atakami lotniczymi, jak i ciekawskimi spojrzeniami. Na górze turyści i personel kiedyś spacerowali po korytarzach, nie mając najmniejszego pojęcia o tym, co kryło się tuż pod ich stopami. Poniżej grube ściany, dźwiękoszczelne drzwi i wzmocnione sufity strzegły tajemnic zamkniętych w kamieniu. Cały pokój pozostał nienaruszony, jakby nikt nie mieszkał tam od 1945 roku. Nie było śladów okupacji, graffiti ani rabunku. Wydawało się, że ktoś po prostu zamknął drzwi i odszedł z zamiarem nigdy ich nie otwierać ponownie. Gdyby hotel na górze nie zaczął się rozpadać, ten dziwny fragment historii mógłby pozostać ukryty na zawsze. A jednak to był dopiero początek. Jeden z korytarzy prowadził jeszcze głębiej, opadając i oddalając się od pomieszczeń mieszkalnych. Tam powietrze stawało się chłodniejsze, światło latarek słabło. Na ścianach zaczęły pojawiać się symbole, enigmatyczne znaki, niektóre wyblakłe z czasem, inne głęboko wyryte w kamieniu. Uczucie niepokoju ogarnęło zespół, gdy zdał sobie sprawę, że to nie był tylko schron. To było zanurzenie w coś znacznie mroczniejszego. Ale aby zrozumieć, jak daleko to sięgało i do czego naprawdę zostało zbudowane, musieli kontynuować. Im głębiej zespół zapuszczał się w podziemny kompleks, tym bardziej surrealistyczne stawało się ich doświadczenie. To nie były zwykłe tunele. To były korytarze zaginionego świata zamrożone w czasie. Każdy krok w głąb zdejmował warstwę ciszy, jakby sama góra wstrzymywała oddech przez dekady.
Teraz było jasne. To nie był bunkier zbudowany pospiesznie w ostatnich dniach upadającego reżimu, został starannie zaprojektowany, skrupulatnie zaplanowany i co najbardziej niepokojące miał odcień głębokiego osobistego znaczenia. W jednej z komór wilgotnej i lodowatej znaleźli pierwszą istotną wskazówkę. Drewniana skrzynia w połowie zmiażdżona przez spadające gruzy, zapieczętowana zardzewiałymi metalowymi paskami. Na jej boku widniał przerażająco znajomy symbol. Nazistowski orzeł z rozpostartymi skrzydłami nad swastyką. Nawet po tylu latach widok tego symbolu sprawiał, że powietrze w pokoju wydawało się chłodniejsze. W środku znajdowały się dokumenty kruche z pozwijanymi krawędziami. Niektóre były zbyt wyblakłe, by je odczytać, ale inne wciąż nosiły wyraźne znaki, kody wojskowe, daty i coś dziwniejszego. Ręcznie rysowane schematy, które nie pasowały do planu bunkra. Te rysunki przedstawiały większe struktury, bardziej złożone pomieszczenia. Niektóre zdawały się wykraczać poza znany obecnie obwód kompleksu. Czy było więcej komór, więcej tuneli, wciąż zamkniętych za fałszywymi ścianami lub zakopanych pod gruzami? Następnie pojawiły się osobiste przedmioty. Para okularów, zestaw piór wiecznych ułożonych z obsesyjną precyzją i skórzany notatnik zniszczony, ale wciąż czytelny w niektórych miejscach. Nazwiska w środku zapisano wyraźnym pismem, niektóre podkreślone, inne przekreślone. Jedno nazwisko wyróżniało się jak duch. Bormann. Czy to mogła być tajna sala wojenna? Osobisty azyl dla wewnętrznego kręgu III Rzeszy? Gdy zespół ostrożnie przemieszczał się przez komorę, odkryli garderobę, dziwny widok pośród zimnego betonu. W środku wciąż wisiały grube wełniane płaszcze. Na ramionach przyszyto wojskowe insygnia. W rogu leżały delikatne filiżanki do herbaty, takie jakich można by się spodziewać w eleganckiej jadalni, ale nie w podziemnej fortecy. Stało się niepokojąco jasne. To nie był zwykły schron. To była rezydencja, kryjówka, miejsce, które ktoś przygotował na dłuższy pobyt. I wtedy znaleźli przejście. Na pierwszy rzut oka był to tylko panel ścienny, ale poruszył się powoli, skrzypiąc ze starości, i ujawnił wąski korytarz, ukryty za nim. Korytarz opadał wąski i wilgotny, zagłębiając się dalej w górę. Wydawał się nie mieć końca. W pewnych odstępach rozgałęział się. Niektóre tunele się zawaliły, inne rozciągały się w ciemność. Stare kanały wentylacyjne przylegały do sufitów. Przewody elektryczne biegły wzdłuż ścian, jak żyły od dawna martwe, ale kiedyś będące częścią czegoś znacznie bardziej zaawansowanego niż się spodziewano. Jeden tunel prowadził do klapy ukrytej pod leśną roślinnością, teraz pokrytej mchem i drzewami. Na górze tylko dzika przyroda bez budynków, bez punktów orientacyjnych, tylko otwarty las. Ten, kto zaprojektował tę drogę ucieczki, zapewnił absolutną niewidoczność. Ale ostatnie odkrycie było najbardziej ludzkie i najbardziej fascynujące. W wąskiej szczelinie obok jednego z korytarzy, ukryta w zapieczętowanej metalowej skrzynce, znajdowała się sterta starych fotografii.
Większość była uszkodzona przez wodę bez możliwości odzyskania, ale niektóre pozostały wyraźne. Jedna ukazywała mężczyznę w mundurze uśmiechającego się obok kobiety trzymającej dziecko. Inna pokazywała tę samą kobietę siedzącą samotnie na ławce, patrzącą w obiektyw z nieodgadnionymi oczami. To nie były zdjęcia propagandowe. To były osobiste, prywatne, rodzinne fotografie przyniesione tutaj i pozostawione. I nagle zimny beton nie wydawał się już tak pusty. To nie były tylko pokoje. To były echa. Pokoje, które zawierały plany, strach, władzę i być może żal. Bunkier przestał być jedynie reliktem wojny. Stał się kapsułą czasu ludzi, którzy zniknęli bez śladu. Ich intencje pozostały zamknięte za stalowymi drzwiami i rozpadającymi się skałami. I być może najbardziej przerażającą ze wszystkich realizacji było to. To, co odkryli do tej pory, mogło być tylko początkiem. Bo za każdym tunelem, który eksplorowali, zdawał się czekać kolejny, wciąż pochowany, wciąż ukryty, wciąż obserwujący. Na pierwszy rzut oka hotel wznoszący się nad tunelami wydawał się starzejącą relikwią lat 40. XX wieku, jego kamienne ściany zniszczone przez czas, jego vintage'owa architektura, spokojna fasada wygodnie usadowiona wśród bawarskich wzgórz. Przez dekady turyści wędrowali po jego korytarzach, nie mając najmniejszego pojęcia o tym, co kryło się tuż pod ich stopami. Ale teraz prawda w końcu wyszła na jaw. Podczas rutynowych prac restauracyjnych ekipy budowlane zauważyły coś dziwnego. Obszar podłogi w piwnicy, gdzie beton nie pasował do reszty. Tekstura, dźwięk, wszystko było inne. Fałszywy panel został siłą otwarty, ujawniając zapieczętowane metalowe drzwi, których nikt nie dotykał przez ponad 70 lat. Gdy w końcu zostały otwarte, z trzaskiem za nimi znajdowały się schody prowadzące w ciemność, nienaruszone, nietknięte i zupełnie nie na miejscu. Poniżej to, co znaleźli, zaszokowało całą społeczność historyczną. Wyryte bezpośrednio w skalnej podstawie góry znajdowały się prywatne podziemne komory, które, jak mówiono, należały do samego Adolfa Hitlera. To nie były bunkry wojskowe, to były przestrzenie mieszkalne zaprojektowane z najdrobniejszymi szczegółami, zbudowane w konkretnym celu i, co najbardziej niepokojące, skrupulatnie zachowane. Pierwszy pokój okazał się gabinetem. Zakurzone półki wciąż przechowywały oryginalne tomy z popękanymi grzbietami, ale wciąż czytelnymi. Biurko stało naprzeciw nagiej betonowej ściany, a pojedyncze drewniane krzesło było starannie ustawione, jakby ktoś dopiero co wstał. Następnie sypialnia. Materac dawno zgnił, ale rama pozostała wraz z resztkami zasłon i szafą, w której wciąż wisiał długi płaszcz. A potem wanna centralnie umieszczona w wyłożonej kafelkami łazience stała się najczęściej omawianym odkryciem. Nie ze względu na jej design, ale na to, co sugerowała. Trwałość, wygodę, intencje. Ktoś zamierzał tu żyć, nie ukrywać się, nie przetrwać, ale żyć. Zaskakująco instalacja wodno-kanalizacyjna była wciąż nienaruszona.
Rury biegły schludnie wzdłuż ścian, nie zainstalowane w pośpiechu, ale zaprojektowane z wysoką precyzją. I było więcej. Mini kuchnia wyposażona w zardzewiałe patelnie i stos porcelanowych talerzy. Część wypoczynkowa z czymś, co wyglądało na starą radiostację, teraz niemą, ale kiedyś używaną do śledzenia świata zewnętrznego. To miejsce zostało zaprojektowane dla jednej, może dwóch osób. Nie dla zespołu, nie dla personelu, ale po prostu dla kogoś, kto musiał zniknąć nie odchodząc. Nawet sama lokalizacja była tajemnicą w tajemnicy. Ten kompleks nie przylegał do hotelu. Znajdował się bezpośrednio pod nim, głęboko zakopany i połączony ukrytym przejściem sprytnie wbudowanym w oryginalną architekturę hotelu. Nie można było na niego natknąć się przypadkiem, trzeba było wiedzieć, gdzie szukać. Ale kluczowe pytanie pozostaje: dlaczego? Niektórzy wierzą, że był to schron ostatniej szansy przeznaczony do użycia, gdyby Berlin kiedykolwiek upadł. Inni uważają, że był to po prostu prywatny azyl, ukryte gniazdo dla jednej z najbardziej niesławnych postaci historycznych. Tak czy inaczej implikacje są przerażające. Podczas gdy wojna szalała w Europie pod spokojnym górskim kurortem, ktoś budował azyl, miejsce do kontemplacji, wycofania się, czekania. I przez ponad 70 lat pozostawał nienaruszony kapsułą czasu zawierającą sekrety, strach i władzę. To nie był zwykły bunkier, to było coś znacznie bardziej intymnego. I teraz w końcu odkryte pozostawia pytanie, które wciąż nie daje spokoju, co jeszcze może tam być? Za pozornie zwykłą kamienną ścianą znajdowały się kolejne zamurowane drzwi. Ale te nie prowadziły do kolejnego pokoju. Prowadziły do czegoś znacznie bardziej złowrogiego. Wąski korytarz, który zakrzywiał się w dół głębiej w ziemię. Powietrze stawało się chłodniejsze, ściany zwężały się, sufit obniżał. To nie było częścią oryginalnych fundamentów hotelu. To był tunel ucieczki, wykopany ręcznie i wzmocniony betonem oraz stalowymi belkami. Tunel rozciągał się dalej, niż ktokolwiek się spodziewał. Był jednym z wielu, które rozgałęziały się jak żyły w różnych kierunkach. Niektóre prowadziły do gęstego lasu, inne do systemów odwadniających, a jeden, jak się wydaje, łączył się z pobliską, dawno nieużywaną linią kolejową. Przemierzanie tych tuneli oznaczało wkroczenie w dawno zapomniany plan ewakuacji awaryjnej, który sugerował, że ktokolwiek używał tej przestrzeni, nie miał zamiaru zostać schwytanym. Poziom inżynierii był znacznie bardziej zaawansowany, niż początkowo sądzono. Ukryte systemy wentylacyjne zapewniały cyrkulację powietrza. W podłodze wykopano kanały odwadniające. W jednej sekcji nawet wbudowano szyny, jakby używano tam wagoników lub małych pojazdów do transportu. To, co najbardziej zszokowało badaczy, nie było skalą, ale strategią. Każde wyjście było zamaskowane. Jeden tunel kończył się pod obecnie opuszczoną farmą. W jej piwnicy ukryta była zardzewiała żelazna klapa. Inny kończył się pod zawalonym klifem w lesie, naturalnie zamaskowanym przez czas. Stało się jasne, że to nie był zwykły, odizolowany bunkier. To była sieć ucieczki ukryta na widoku.
Niektórzy eksperci uważają, że te tunele nie tylko zostały zbudowane do ewakuacji, ale do długotrwałego użytkowania przeznaczone do przemycania ludzi, dokumentów, a nawet skarbów upadającego reżimu. Są nawet sugestie, że niektórzy wysocy rangą naziści mogli używać tych tuneli do ucieczki w ostatnich dniach wojny, ukrywając się w innych schronach na wsi lub nawet przekraczając granice. Jeden korytarz był szczególnie przerażający. Jego ściany pokrywały wyblakłe znaki, kody i symbole nabazgrane kredą, być może wskazówki lub oznaczenia jednostek. Na końcu znajdowały się ciężkie, żelazne drzwi, których otwarcie zajęło prawie 2 godziny. To, co znaleźli w środku, to mały pokój o szerokości zaledwie 8 stóp z jednym złamanych krzesłem, pustą skrzynką i przepaloną żarówką. Wyglądało, jakby ktoś tu czekał i to przez długi czas. Niesamowita cisza wciąż unosi się nad tymi tunelami. Rozciągają się dalej, niż ktokolwiek się spodziewał. Nie ma o nich żadnych zapisów planów ani świadków. Jedna z teorii, która zyskuje na popularności, głosi, że cały kompleks został celowo wymazany z historii, zamknięty, zakopany i zapomniany przez tych, którzy przeżyli. Być może jego istnienie było zbyt niebezpieczne, by pozostawić je otwartym. Co ukrywali? Czy była to ostatnia droga ucieczki dla samego Hitlera, czy może dla tych, którzy zostali wybrani, by zniknąć w chaosie po upadku Berlina? Prawda być może nigdy nie zostanie w pełni poznana, ale jedno jest pewne. W końcu to znaleźli. Po dekadach milczenia tunele pod hotelem, ukryte pokoje, klapy ucieczkowe przez las. Wszystko wyszło na jaw. Kawałek po kawałku zagadka tego ukrytego nazistowskiego bunkra z II wojny światowej zostaje rozwiązana, a przerażająca skala jego konstrukcji jest teraz niezaprzeczalna. To był więcej niż schron. To była widmowa infrastruktura, która niemal zdołała pozostać niezauważona. Gdy badacze myśleli, że widzieli już wszystko, co bunkier miał do zaoferowania, odkryli ostatnią i najbardziej enigmatyczną bramę. Była ukryta za fałszywą ścianą w jednym z najwęższych korytarzy ucieczkowych. Na pierwszy rzut oka wydawała się ślepą uliczką, tylko kolejną sekcją betonu, ale ktoś zauważył ledwo widoczny zarys, nierówną szparę. Gdy oczyścili otaczający brud, stało się jasne, że coś za tym jest i że nie było otwierane przez ponad 75 lat. Otwarcie zardzewiałych zasów zajęło niemal cały dzień. Gdy drzwi w końcu ustąpiły, nie tylko się otworzyły, ale pękły jak skarbiec, który został naruszony po dekadach ciszy. To, co znajdowało się za nimi, było najbardziej niepokojącym odkryciem całej ekspedycji. Kolejna podziemna komora, ale ta była inna. Powietrze było cięższe, ściany pokryte grubą metalową blachą, a w centrum pokoju stał ogromny przemysłowy sejf zamknięty na kłódkę, która wydawała się wykonana na zamówienie.
Wokół znajdowały się puste skrzynie, zakurzone dokumenty i dziwne obszary spalonych kafelków. Wyglądało, jakby coś tu spalono lub zniszczono, a może przetestowano. Niektórzy wierzyli, że mogło to być częścią skrzydła badawczego, ostatnia desperacka próba przechowywania lub nawet rozwijania tajnej technologii. Ale czego żaden zapis nie wspominał o tym pokoju. Żaden schemat do niego nie prowadził. Jego istnienie zostało całkowicie wymazane z historii. Jeden dokument częściowo spalony, ale wciąż czytelny, wspominał słowo projekt Keller. Termin, który luźno tłumaczy się jako projekt piwnica. Cokolwiek było przeznaczeniem tego pokoju, było bardziej tajne niż cokolwiek innego w bunkrze. Sejf, gdy w końcu go otworzyli, ujawnił zestaw dziwnych urządzeń. Szklane rurki, spalone notatniki i metalowe fragmenty, które wydawały się częścią czegoś większego. Czy to były bronie, sprzęt komunikacyjny? A może coś zupełnie innego? Do dziś eksperci nie mogą tego stwierdzić z pewnością. Ale to, co jeszcze bardziej ich zaniepokoiło, to co odkryli pod tym ostatnim pokojem. Mały szyb windy zalany betonem, ale wyraźnie przeznaczony do zejścia niżej. Używając georadaru odkryto głębszą komorę, znacznie głębszą niż jakikolwiek inny pokój. Jednak z powodu niestabilności strukturalnej wykopaliska zostały na razie wstrzymane. Cokolwiek tam jest, pozostaje nietknięte. Niektórzy badacze wierzą, że to może być ostateczne miejsce ukrycia zawierające informacje wywiadowcze, łupy wojenne lub osobiste przedmioty przeznaczone do zniknięcia wraz z upadkiem Rzeszy. Inni szepczą, że to może być prawdziwe ostatnie schronienie Hitlera, tajna kryjówka zaprojektowana, by przetrwać nawet bunkier pod kancelarią Rzeszy w Berlinie. Teorie te wspierają ukryte wejście przez hotel, obecność wanny i niezwykle luksusowe wyposażenie w głównych pomieszczeniach mieszkalnych. Wszystko wskazuje na coś, co nigdy nie powinno zostać znalezione, coś celowo wymazane. Ostateczne odkrycie tego ukrytego nazistowskiego bunkra z II wojny światowej nie tylko rodzi pytania, ale otwiera zupełnie nowy rozdział badań. Historia, która wciąż rozwija się w ciszy za zamkniętymi drzwiami pod warstwami betonu i tajemnic. Przez dekady nikt nie wiedział o jego istnieniu. Teraz kawałek po kawałku zostaje odkrywany. I jest przerażający nie przez to, co znaleziono, ale przez to, co jeszcze może tam być. Prawda, której być może nigdy w pełni nie poznamy. W miarę jak badacze kontynuują zbieranie pozostałości tego ukrytego nazistowskiego bunkra z II wojny światowej, pytanie pozostaje, dlaczego został zbudowany w ten sposób. Czy mógł to być miejsce tajnych operacji, centrum dowodzenia dla najbardziej wybranych oficerów Rzeszy? A może była to ostatnia desperacka próba ucieczki, by ocalić coś wartościowego przed aliantami? Teorie owszem, ale żadna nie wyjaśnia w pełni przerażającego i skrupulatnie zbudowanego labiryntu ukrytego pod ziemią. Dostęp pod hotelem tylko zarysowuje powierzchnię większej tajemnicy, która może pozostać zamknięta na zawsze.
Jedno jest jednak pewne. Przeszłość nigdy w pełni nie puści swego uścisku. Ten bunkier, kiedyś uważany za zagubiony w czasie, jest przerażającym przypomnieniem ciemności, która może być ukryta pod najbardziej niepozornymi powierzchniami. I w miarę jak pojawiają się nowe odkrycia, jedno staje się coraz bardziej jasne. W końcu to znaleźli. Ale to, co odkryli, to tylko początek. Na razie odpowiedzi leżą tuż pod naszymi stopami, czekając na dzień, w którym w końcu zostaną ujawnione. Wielu wierzy, że historia jest pisana w książkach, ale czasem jest pisana w wyłożonych kafelkami korytarzach, zamkniętych drzwiach i zapomnianych tunelach ucieczkowych. Najbardziej przerażające nie jest to, co znaleziono, ale to, czego jeszcze nie odkryto. Bo jeśli takie miejsce mogło pozostać niewykryte przez dekady, jakie inne cienie przeszłości czekają na odkrycie? Dziękujemy za Twój czas i uwagę. Aby wesprzeć nasz kanał, polub i zasubskrybuj. A aby otrzymywać wszystkie nasze wiadomości na bieżąco, włącz dzwonek. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków. Pisz kolejnych odcinków. Pisz kolejnych odcinków. Pisz kolejnych.